Emocje były takie, że gość po prostu bał się tej automatyzacji. To było dla niego trudne techniczne, bo on sam nie był zbytnio techniczny. Jednak gdy zrozumiał to, że przede wszystkim pracownik może nie być najlepszym źródłem rozwiązania tego problemu, a przy okazji po 3 miesiącach staje się droższym źródłem rozwiązania tego problemu, no to jednak to go przekonało. Jednak przez całą rozmowę sprzedażową, po tych paru pytaniach, po tym nie wiem, ale byłem w stanie prowadzić rozmowę tak, żeby adresować te jego problemy emocjonalne, czyli mówiłem o tym, że to jest relatywnie proste. No bo w tym momencie pokazuję mojemu klientowi, że automatyzacja zostaje robiona po naszej stronie, a on tylko nam daje materiały merytoryczne, no i ustawia, co gdzie trzeba dać. Więc w praktyce, gdy robisz nie wiem, ale po pierwsze, musisz zbadać, czego klient naprawdę potrzebuje. Po drugie, zadaj pytania pogłębiające. No i po trzecie, wyciągnij emocjonalne wnioski z tego, co mówi klient. I z tymi trzema rzeczami możesz zacząć praktykę już dzisiaj. To nie będzie proste na samym początku, jednak po pewnym czasie naprawdę nauczysz się myślenia o tym, co jest u podstawy działań twojego klienta, a nie tylko o tym, o czym on mówi. Więc z tego idziemy do punktu trzeciego, którym jest nastawienie króla. Co to za nastawienie? No przede wszystkim pomyśl, jaki jest król. Po pierwsze, nie śpieszy się. A to znaczy, że nie musi komuś wciskać czegoś przez gardło, tylko faktycznie czeka, aż ktoś mu da odpowiedź, no i dowie się czegoś więcej o swoim kliencie. Po drugie, zna swoje mocne i słabe strony.